To się nie dzieje naprawdę. Nie, to musi być jakiś żart. Czy test kłamie? Ale przecież... Nie! Chłopak gracz to same kłopoty. Skarbie, musimy pogadać. Nie teraz, Ponczusiu. Ale chcę pogadać o dzieciach. Dlaczego my nie mamy dziecka? Nie teraz. Naszego własnego maluszka. Powiedziałem nie. Słonko, myślałeś o mojej propozycji? Kasiu, nic nie zmieniło się przez parę godzin. Nie, nie jesteśmy na to gotowi. Dobranoc. Dobranoc. Mam nadzieję, że moje marzenie się spełni. Słyszysz mnie, wszechświecie? Cześć, kochanie, zaspaliśmy. Pora wstawać. Obudź się. Hej, pobudka. Chyba mamy niespodziankę. Jaką niespodziankę? Spójrz na swój brzuszek. To mój normalny brzuch. Jest taki jak zawsze. Sam zobaczysz. Najlepszym sposobem na zgubienie wagi jest pójście rano do łazienki. Kilka minut i znowu widzisz swój kaloryfer. Oj, chyba muszę się bardziej postarać. Chwila, czemu mój brzuchol nie znika? Mówię ci, w środku ktoś jest. Musimy przetestować moją teorię pod U S G. Nowoczesnej maszyny nie oszukasz. Jeśli to ciąża, dowiemy się raz dwa. Kiedy to się stało? Dziś rano. Cóż mogę powiedzieć? Gratuluję! Będziecie rodzicami. Wow, to spełnienie marzenia! Chwila, co? Co to znaczy rodzicami? Jestem za młody, żeby być w ciąży. Spokojnie, w twoim stanie nie powinieneś się stresować. Skarbie, jak to możliwe? W ciąży niemożliwe. Dobrze, kilka godzin ćwiczeń załatwi sprawę. Rower. Super. Mogę zrzucić kilka kilo. Woohoo! Piąte okrążenie. Nogi mi się zmęczyły. A brzuch chyba się nieco zmniejszył. O, chodź tutaj. Czy postradałeś rozum? Taki wysiłek w słońcu. Złaź z roweru i wejdź do domu, szybko!
Każdy facet ma w sobie wewnętrzne dziecko, które kocha zabawy i znajdzie rozwiązanie dla każdej sytuacji. Powiększył ci się brzuch? Pora zagrać w piwnego ponga. Start! Nie udało się. Jeszcze raz. I znowu pudło. Dalej, grubasku, skup się. Tak, gol! Hej, piłkarze, wyjdźcie stąd. Nadchodzi wiedźma. Co tu się wyprawia? Jeszcze raz tu się pojawicie, to powiem waszym żonom. Słonko, po pierwsze, nie podchodzisz do tego na poważnie. Po drugie, hałaśliwe gry nie są dobre dla dziecka. Po trzecie, gdzie ty poszedłeś? Fuj, co to w ogóle jest? Lekarze nie polecają tatuowania się podczas ciąży, ale Tomek się nie martwi. Który wybrać? Na całe ciało? Na rękaw? Nie, chcę, żeby tatuaż był na cały brzuch. Dobrze. Przygotuj się, trochę zaboli. Lepiej zamknij oczy. Ciekawe, czemu nic nie czuję. Czy to hormony? Nie! To twoja dbająca żona, która dogląda twojego zdrowia. Tatuujesz sobie brzuch. Czy postradałeś rozum? A twój salon powinien zostać zamknięty za takie wybryki. I jedno słowo. Faceci. Koszykówka to gra dla twardzieli. Podanie i kosz. Czy facet w ciąży też bez problemu trafi do kosza? To się zobaczy. Dodatkowe kilogramy są dla ciebie dobre. Nawet lepiej skaczesz. Co za dzień. O nie. Zaprowadzisz mnie do grobu. Marsz do domu. Masz szlaban. I lepiej nie wychylaj nosa, albo poznasz mój gniew. Chodzisz sobie po domu, gdy nagle widzisz schody. Strych. Pewnie jest tam wiele ciekawych rzeczy. Dobrze, sprawdźmy to. Ale to nie takie proste. Złaź stamtąd, zrobisz sobie krzywdę. Nie jestem dzieckiem, przestań traktować mnie jak... jak faceta w ciąży. Dokładnie tak. Nie jestem w ciąży, przestań to powtarzać. Mam tego dość. Ale jeśli się zastanowić, to rodzina jest najbliższą rzeczą na całym świecie. I czas spędzony z rodziną jest jedyny w swoim rodzaju. Nikt nie zrozumie cię lepiej niż rodzina. Fajnie jest przekazać swoje doświadczenie życiowe dziecku, słyszeć jego śmiech. Tak, może ciąża jednak nie jest taka zła. Zdecydowanie chcę tego malucha. Wezmę witaminy, przestanę się obżerać śmieciowym jedzeniem, a nawet zapiszę na jogę dla mam. To wspaniałe. Muszę podzielić się wieściami z Kasią. On jest taki nieodpowiedzialny. Staram się o niego dbać i troszczyć, a co on robi? Przynosi ci herbatę.
Dla siebie też zrobił. Musimy się nieco ustatkować. Wybaczysz mi? Wybaczysz nam? Oczywiście, nie gniewam się. Już to zrobiłam. Co za urocze pojednanie. Tomek chyba wszystko przemyślał. Spójrz, jak urządził nasze mieszkanie. Zdjęcia rodzinne, słodkie rzeczy, delikatne kolory. Teraz naprawdę zachowuje się jak osoba w ciąży.
Wow!
Jest taki słodki. Muzyka wpływa na ludzi w magiczny sposób. Jest niesamowita. Co za piękny kawałek. Też tego powinieneś posłuchać, maluszku. Robienie koncertu dla dziecka to podstawowy obowiązek taty. Czy to nie świetne? Zapamiętaj to. Gdy nieco podrośniesz, będziemy razem tańczyć. To chyba ostatnie z naszych cichszych dni. Musimy się nimi cieszyć. O, to dziewczyny. Ha, miałem nadzieję na dłuższą chwilę spokoju. Nie sądzę, że są już tylko twoimi przyjaciółkami. Co za słodziak, popatrz na swój brzuch. Daj dotknąć. Mnie też. Nie, teraz ja. Możecie poświęcić mi uwagę? Idź sobie. Czy nie widzisz, że poznajemy się z twoim dzieckiem? To wymyślił smutne filmy. Tego nie da się oglądać. To okropne. O, film, super. O czym jest? Chcesz trochę wody? Film akcji? To dziwne. Po twojej minie widać, że to melodramat. Ale nie smuć się. Dokąd idziesz? Do łazienki. Dobrze. Co, znowu? No tak, ciąża jest ciężka. Musisz częściej chodzić do łazienki. Jeśli chcesz, możemy postawić tam telewizor. Odpowiednie przygotowanie to klucz udanego porodu. Na przykład ćwiczenia oddychania. Nie panikuj, wdech, przyj, przyj! Może jednak musimy zrobić cesarskie cięcie. Nie, wolę naturalny poród. Dam radę. To był ciężki dzień. Musisz odespać i nabrać sił. Dobranoc. To nie jest wygodne. Słodkich snów. Czemu noc jest taka krótka? Słonko! Słonko, gdzie twój brzuch? To był tylko sen. Ale ulga. A nie, czekaj, znalazłam. Na własnym ciele. Hurra! Jednak będziemy rodzicami.
Czy podobała Ci się nasza ciut niedorzeczna, ale radosna historia? Która z sytuacji chłopaka w ciąży zaskoczyła Cię najbardziej? Napisz w komentarzu. Polub ten filmik, subskrybuj nasz kanał i podziel się linkiem z przyjaciółmi. Kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowych zabawnych skeczy od Troom Troom Select.